Będziemy prankować mojego brata za straszną postać. Zobaczycie jaką. I się przebieraj. I, i pamiętajcie o zostawieniu łapkę w górę i subskrypcji. A my się przebieramy. No i tacy oto jesteśmy. Wybierzemy oto siekierę i będziemy go walić. Tu oto ktoś ukradł bank. My bierzemy oto bro. Jeszcze na dodatek weźmiemy karabin. A na dodatek patrzcie, jak go zmienimy. Może o tak. Ładnie. No to lecimy. Do straszenia. Ej, a wiecie, że Huggy Wuggy jest to duży idealnie. Dobra, oto za Huggy Wuggy'ego. Mój brat zna oto. Więc naprawdę się da przestraszyć. Tylko musimy go poszukać. Aaaa! Aaaa!
Co to?
Mm. Aaaa! Aaaa!
A, co to jest? Co to jest za potwór?
Widzowie, włączyłem głos. On teraz mnie nie będzie słychać.
A, co to jest?
Więc teraz mogę gadać i włączam taki straszny głos. Nie no, sam sobie po, tak powiem, patrz.
Co to jest?
On jest gdzieś indziej, ale a, po prostu na niego lecimy.
Schowam. A, on mnie widzi!
On, dobra, patrzcie, co ja robię.
Ja się gdzie schowam?
Aaaa!
A, co to jest?
Aaaa!
Jakie dziwne dźwięki. Ja cię zastrasnę. A, co to jest? Uciekaj! Szybko biegnij. Co to jest?
Hmm.
Jakiś potwór.
Dobra widzowie, sprankowaliśmy pierw jako Huggy Wuggy, potem sprankujemy teraz może na S C P. No i oto jesteśmy naszym S C P, ale... Dobra, lecimy po prostu na jego...
Ale się ukrywam. Ja cię się tak boję.
Ej, słyszycie go? Mam nadzieję, że tak.
Ale
On się mnie boi.
ja cię tak.
<gasps> Dobra, lecimy.
Co to jest? A, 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 dalej wychodź! A, co to jest? Uciekać! A, kolejny potwór.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Halo? Ej, co jest? Czemu mam na czarno? Zrobię reset. Ja chyba nie mam internetu.
Nie ma go.
Oha.
Dobra. Mam, bo to włączyłem sobie Brookhaven.
O, wow, ale mnie boli y, noga.
Jeszcze go? Mam nadzieję, że tak.
O,
Go boli noga. Naprawdę to zobaczymy, co się stanie, jak go sikierą uderzę.
au.
Ja ci taką sikierą.
Oby nie dostał siekierą w brzuch.
Ej nie, on nie wie. Ja skąd on tym wie? Dobra, to mam...
O ja cię.
To ja mam nadzieję.
Ale myślę, że dostałem siekierą w brzuch.
To ja mam na... Ja mam taki...
Ała.
Ej, co to jest, ej? Zrobię z, od... z tego odcinek. Dobra, lecimy tutaj. No to gdzie... No i pięknie.
Au. Ała. Ała.
Niech dostaje.
O.
I co jest? Zniknął. Zniknął normalnie.
O, ja zginąłem. Jestem w niebie.
W niebie ciekawe. Dobra.
O, odrodziłem się.
Odrodził się. Ale jaja, ale dobra, my lecimy do kolejnej postaci. Tą postacią zwariowaliśmy.
O, ja cię. Szkoda, że nie gra Paweł Paweł.
O, świetnie mówi. A jestem katnapem. Katnapem.
Nie, ja gdzieś sobie pojadę.
O nie, chyba on gdzieś jedzie. Przebrałem się za katnapa, jak widzicie.
Jadę sobie. Prędkość.
I ale on może moją skórę zebrać, więc... I nawet lepsze jest normalna. Nie no, ja będę taki... Tak go za... I co to jest? Nie tam. Katnap, a na dodatek katnap jest mało, ale ja jestem duży. Mam duży rozmiar, więc zrobimy oto taki. Najmniejszy jak się da.
Oła. Czemu dostałem siekierą w brzuch?
I dobra, może on ma jakiś swój dom.
O.
Ja nie wiem, ale on wygląda jakoś tak też jak katnap. Miał głowę katnapa, ale mu zhakowało normalnie.
Szkoda, że mi zbanowało głowę CatNapa.
On myśli mi w myślach.
O ja cię. Faj...
Nie, on musi udawać, on musi mnie słyszeć.
Fajnie, że nie ma CatNapa.
Nie no, on musi udawać, on musi wiedzieć, przecież to jest niemożliwe.
O ja cię.
Miau, miau, miau,
A, co to? Co to? A!
miau,
Ej. Czemu tu? Co to jest? Czemu to jest kapna?
miau, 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 miau.
Uciekać! O ja cię boję się.
Miau, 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 miau. Eee, widzowie, ej, on chce walczyć.
Chodź tu, walczymy. Oj.
Musi mieć mięśnie, no dlatego nie ma nic. Miau. Miau, miau, miau. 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 Miau.
Ale ćwiczę.
Mi.
Walczę i ćwiczę.
Miau. Miau, miau, miau.
A co to przecież ja ćwiczę, walczę i ćwiczę.
Miau. Miau.
Czemu jest taki szybki?
Nie.
Ja ci, ja się tak boję. Do domu, do domu, do chaty.
Miau, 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 miau. On idzie do chaty, tak mówił.
A, miau, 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 miau.
Miau. <laughs> Miau.
Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau.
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 Jest.
Miau.
Uciekłem.
Miau.
Ale się boję.
Miau.
Dobra, jest.
I chyba Filip widzi, tam przez okno, że rozwalam jego auto. On będzie zawieziony, jak to zobaczy. Ej, dobra, ja teraz jadę.
O ja cię. Ale się...
Mm, ej, dobra. Zepsuję mu je, ale nie. Po prostu je schowam. A te auto kosztowało bardzo drogo. I co jest? I co jest? I zniknąłem, zabiłem je. Ha.
O ja cię. Policja do mnie przyjechała.
Policja? Jak to policja normalnie?
O.
Co za policja? Normalnie mu ukradamy auto. Przecież on chce mnie przestraszyć.
Ej! Widzę go! No co to jest za kupa?
To jest auto szeryfa. Hmm, wow. Ale normalnie tak, taki jest bogaty. Się nie wiem.
Ha! Ma jeszcze auto policjanta.
Hmm.
Mu, my mu możemy wszystko normalnie rozwalić.
O ja cię.
O, może mu wejdziemy do basenu. Basen. <laughs>
O ja cię.
Ej.
Jutro pójdę do basenu.
Ej, dobra, już nie będziemy tym katnapem, bo katamte, bo katnapem już mi się nudzi. Co na inną postać. W wersji złego.
Nie, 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 nie.
Jać ty, ale chrapie.
Nie, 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 nie.
Ja lecę do jego domu, mam nadzieję, że jest otwarte.
Nie, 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 nie.
On się tak zdziwi, że ja? Tylko w wersji innego. Proszę, otwarte, otwarte, otwarte.
Nie, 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 nie.
Jest!
Nie, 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 nie.
Gdzie jesteś, Filifi?
Ale mi się strasznie tęskni.
Gdzie jesteś? Gdzie? O, chodź tu.
Paweł, Paweł, Paweł? Co ty tu robisz?
Chodź. Zabiję cię.
Muszę ćwiczyć. Iść.
Ty mi nic tak naprawdę nie zrobisz.
Szybko. Paweł, Paweł.
Ha, ha, ha. Um. Widzowie, wiecie, że mamy jakby co in, takie same skrzydła?
Szybko do chaty.
Mam podobne. No chyba takie same nawet.
Nie!
Nie, nie mamy. Mm, zabiję cię, bo tak o tym marzyłem. Od latach. Tak naprawdę marzyłem to od latach.
A!
A, a, a.
O ja cię, ale mam koszmar. Taki dziwny.
I on myśli, że ma koszmar.
Ja ci teraz, teraz idę się ukryć i prawdę kamery.
<coughs> Ej, dobra. Ja tylko zła wersja mi się nie podoba.
Zamykam dom.
Ja biorę może coś z horrora.
Cyk, cyk.
Oh my god. Kolejnego odcinka, jak wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę i suba. Jak mam nagrać kolejny taki film, to dajcie łapkę w górę. Albo że jak będą komentarze, to po prostu napiszcie komentarz. Pamiętajcie o subie i do kolejnego odcinka. Pamiętajcie też, że jednak nie będę yy, nagrywał piosenki, bo tak ona źle mi poszła. Tak trudno mi jest zrobić piosenkę, więc będę taki race survival, coś tam było tak. Ja to już raz przechodziłem, miałem dwudzieste miejsce, a tam było ze sto osób. <clears throat> Więc dobre. Więc nagrał film z tego, jak tam będę, ale nie tak jak będę... No będę miał sto subów i to nagram, ale na pewno to będzie za niedługo, więc zostawiać... Więc to od razu nagram, jak będę tam, ale nie wrzucę to od razu, tylko jak będę miał sto subów, więc do kolejnego odcinka i nie za szybko.